Dziękuję. Siemanko, widzowie, z tej strony Citlen i kolejny członek teamu Magic, czyli Grafuś w Minecrafcie Blues.
Siema.
Kanał macie jako polecany w... No po prostu w kanałach polecanych macie. W opisie macie naszego Discorda. To ja ci dam... Dałem ci złoto, a ty nam buduj. O dobra, ta mapa jest fajna.
Dobra, robimy tak jak zawsze.
Kurde.
Drewno end
Mhm.
i tam było? Wełna, szkło.
Szkło. Nie, najpierw szkło, potem wełna. Po prostu wełna, żeby nie wiedzieli ludzie, że mamy szkło. Jakby coś. I potem ewentualnie możesz wodę.
Nienawidzę tej mapy, bo tutaj jest niebieski. A, bo to my XD. <laughs>
No, powinniśmy być morscy. Nasza wełna jest morska. Co nie?
No.
Ja się tak przestraszyłem, że już widzę niebieskiego u nas, ale takie, gdzie on ma most? Ja tutaj się zawsze buduję od razu do emeralds. Tutaj gąbki są dobre.
Dobra, end skończony.
O, dobra, to dobrze. Obsydian czy zbrojka i czekamy na twoją zbrojkę?
No.
Obsydian czy zbrojki?
Zbrojki. Nie wiem, decyduj.
Ja bym wziął obsydian, ale skoro mówisz, że zbrojki, to zbrojki.
No dobra, no to weź obsydian.
Nie no, bo obsydian jest OP. Bo długo się go kopę. Dobudujesz się do diaksów, czy ja mam się budować?
Buduj się, ja tutaj łóżko jeszcze buduję.
Okej. To masz obsydian. A zrobisz obsydian?
To jak?
Dobra, to ja zrobię.
Szkło, obsydian, wełna.
Ja już zrobię, ja już zrobię. Tylko musisz mi dać trochę... Czemu sobie nie kupiłeś zbrojki?
Zawsze sobie kupię zbrojkę jakieś.
12. Dobra, spokojnie.
Ja jestem spokojny.
Żółty idzie do zielonych. Dwóch nawet. Ty, tutaj jest środek. XD. Mam jednego szmaragda.
No to zbierz kilka. O, i już mamy obsydian jak coś.
Spoko.
Więc teraz szkło i wełny nie musisz.
A wodę też robimy?
Nie, wody nie rób, jak mamy obsydian.
Spoko. Dobra, mam 4.
No. Kurde.
5.
Masz na zbrojkę?
Gdzie jest ten obsydian?
No w środku, a co ty myślałeś, że gdzie będzie? On jest zamiast drewna. Tak się kładzie zawsze obsydian.
Możesz, Martyna, ściszyć, bo pewnie w tle Martyna.
Słychać, ale SpongeBob to fajna bajka.
<laughs> Ścisz troszkę. Albo ze słuchawki weź.
Tak o trzy kliknięcia może się.
Martyna, no bo prawa autorskie, no ścisz to.
Nie, no to nie są prawa autorskie, tak w sumie.
No dobra, za chwilę założę twój strój, ale... Jezu, mam jej kota takiego.
Ja nie wnikam, założę twój strój.
Mam jej, ona ma jakby takie przebranie kota, ja mam.
Aha. No ona ma przebranie kota i ty masz je założyć, tak?
Dobra. Kot fajnie jest, gorzej by było, jakby był jednorożec.
Nie, gorzej to by było, jakby była sprzątaczka.
<laughs> Ty! Aha, czerwonych nie ma.
Czekaj, nie wiem, czy dobrze zapamiętałem, jak się nazywasz, ale ty się nazywasz Wojtek? Aha. Tak?
Co, oglądałeś mój odcinek?
No jasne.
No, Łukasz.
A dobra. Napierakiem mi się pomyliło.
Uważaj. <laughs> TNT masz?
Nie, ale mam tolsy.
<laughs> Oni są ślepi, czy co?
Nie wiem. Chodź.
Czekaj, jeden się tam buduje.
Dobra, żółci bez łóżka.
Nice. Ty, ej, oni się budują w górę.
Nie no, zieloni przez cały... Ej, ale zieloni przez cały czas raszowali żółtych. My wbijamy i potem...
Jezus, tu jest! Ej, aha, od pleców.
Tak, ej, nie no, nie, tam niebiescy, czy tam, wiesz, o kogo chodzi, tam raszowali ciągle żółtych, a my w sekundę im niszczymy <laughs> łóżko.
Aha, no.
My się wbijamy tam na chillu, już nie mają łóżka, taka...
<laughs>
Naprawdę, to jest...
A dokończyć mam to tym szkłem.
No, fajnie by było. Wody już nie musisz lać, bo mamy obsydian i szkło.
Spoko.
Ha, dobra, zieloni też nie mają łóżka, to możemy...
Dobra.
W sumie pójdę tam do nich po wełnę. Albo mi dadzą wełnę, albo po prostu sobie zginą, nie wiem, co wolą. Ale ty byś poszedł pod jaksy.
Spoko, tylko tutaj dokończę.
No, mogliście mi dać wełnę. To byście żyli.
Dobra, łóżko dokończone.
Sprawdźcie opis, widzowie.
Dobra.
Chyba już mówiłem, ale i tak sprawdźcie.
Chyba mówiłeś, gdzie był ten disk.
Na początku mówiłem, ale też jest inne rzeczy są.
Mama mnie wołała?
Nie słyszałem, żeby cię wołało.
Ciebie wołała. Ty no.
Nie, mnie nie wołało.
<laughs> Nie do ciebie.
Ej, ty idziesz do nas, czy tego, czy ktoś?
Nie. Nie idę. Jestem na diaksach.
To morski do nas idzie.
Żartowałem, to ja. <laughs>
To masz 5 diamentów. Masz 5 diamentów, weź.
Uuu.
Ej, kup nam prota, jakbyś mógł. Bo nie mamy prota.
Spoko. 9 diaksów mamy.
No to nieźle. To kup nam 2 razy prota.
Pancerz?
I... Ta, pancerz. 2 razy.
Dobra.
Pójdziesz po Emerald Brosza?
Ła! No czekaj, no bo Martyna, gram poważną rozgrywkę, tutaj jest nagrywane. O Jezu, dobra, czekaj, muszę to założyć, bo zaraz się popłaczę.
Przyślij zdjęcie.
<laughs> Czekaj.
Przyślij zdjęcie, będzie nowe profilowe.
<laughs>
<laughs> Przyślij zdjęcie, będzie nowe profilowe kanału. Albo Discorda.
Dobra, czekaj, se dwóch.
Sorry, że tak cisnę bekę.
Co to jest?
Oż ty! Emeraldy mi kradniesz? Uuu, ile on miał rzeczy.
Czekaj.
Ile on miał rzeczy.
Ej, tego założyć się nie da.
Ej, stary, ja mam dla ciebie na zbrojkę.
Co?
I mam 22 złota.
Dobra, czekaj, bo zakładam kota.
Kota zakładasz.
Jak to się Martyna zakłada? Jak to się zakłada?
Ile lat ma twoja siostra?
O, czekaj, jedna noga jest. 7.
Aha.
A, tak mogę.
Uuu, <laughs> podoba ci się.
Ej, czekaj, nie! Gdzie jest druga noga? O, tu jest.
Nowy strój do szkoły, nie?
<laughs> Ta, jutro w tym wbijam na elekcję. Tak o. Czekaj.
Normalnie, wiesz. Profesjonality. Dobra, przysyłaj zdjęcie, będzie miniaturka odcinka.
Guziki.
Kurde. No to widzicie, kto robi gierkę.
Chłopie, mam jakiś trójkota. <laughs> XD. Ty, ale tu ciepło jest, biorę to od ciebie. Ale to rozgrzewa. Gdzie jesteś?
Wiesz co? Ja jest... Masz na zbrojkę, tyle ci powiem, a tak to ja jestem u złotych, za chwilę będę.
O. Kolejne 4 diaksy.
No ja też mam 4 diaksy, ale idę z nimi na złotych. Czy mam odłożyć do Ender Chesta?
O, spoko. Nie wiem, jak chcesz.
W sumie odłożę do Ender Chesta, bo morscy są ślepi i nie wiedzą, że ja jestem u nich na bazie.
<laughs>
No w sumie teraz to morski. I zaraz na białych będzie trzeba wjechać.
Dobra, to ja... Gdzie są w ogóle biali? Czekaj, tu są czerwoni.
Dobra, złoci bez łóżka.
Nice.
No kurde, bo nie mogę go trafić.
A tam są... Ej, biały idzie.
A dobra, bo to był morski. Myślałem, że to ty i tak go biłem. W sumie nie wiem, czy go nawet uderzyłem. Ale będzie trzeba na białych iść.
Ta właśnie już jeden jest na środku. Czekaj.
Ja wiem, że jest na środku, bo ja go zabiłem, jak miał 6 emeraldów.
Próbuję go. Ta, idę, idę, plecy robię. Ta, jest, bitka. On się boi, on ucieka, bo wie, że masz szmaragdy.
Nie, bo mieli diamentową zbroję.
Albo nie, bo mnie bije.
Wiesz co?
Dobra, on ma żelazny.
Poleciałbyś na te teamy, co już nie mają zbroi.
12 emeraldów!
Nice, nice.
12 emeraldów!
Ile?
Ale 12 emeraldów i chłop z takim staffem on z takim staffem przychodzi na środek i ginie od nas.
I co? S? Czekaj, muszę zapiąć ten strój.
Co?
Ja pierdzielę. Jak ja dziś... Dobra, gdyby to była panda, to tak, ale...
Jak ja większej beki nigdy nie miałem z nikogo.
<laughs>
Oczywiście chodzi o zwykłą rozmowę.
Czekaj. <laughs> Ona mnie bije, że nie założyłem tego stroju. We. Ty no, taki siostra ci wbija...
Ty, bo ja nie wiem, gdzie my mamy bazę, a ma 17 emeraldów.
<laughs> Takie coś
Teraz już 18.
siostra ci wbija do pokoju, kiedy grasz i cię bije i mówi, że za to, że nie założyłeś stroju kota.
To teraz masz założyć...
<laughs>
Teraz to teraz załóż jeszcze kurde strój, wiesz, sprzątaczki.
Wiem, właśnie zapinam. Właśnie zapinam.
Sprzątaczki jeszcze załóż, byczku. Ale ty weź, my mamy milion emeraldów, a ty jeszcze nie kupiłeś sobie, wiesz.
Co? Mówię, czekaj, bo tutaj zapinam strój kota. Ej, ale w tym gorąco, cieplutko, dobra, śpię w tym.
Aha.
Ale jutro dasz mi na elekcję.
Czekaj,
Potki? Kupywać idzie. 25!
no mówiłem. Ty masz sobie kupić zbrojkę.
No to zbrojkę kupiłem.
Ha, ale diamentowo, tak?
Diament. Nie.
Aha.
Czekaj, gdzie się kupuje diaksową, bo ja taki w Bedwarsach nie ogarnę.
No musisz kliknąć w zbrojkę, musisz kliknąć, byczku. Ja namierzam białych.
10, 13 refów.
Ja namierzam białych. Biali są chyba tam, tak? To są biali.
No, pisze mi stala żelazna. Czekaj. A tutaj są zbrojki. Za ile? 6. Dobra, bierę to.
A ja szukam białych ciągle. Dobra, ja sobie wezmę wełnę.
Biali się są...
Ja sobie wezmę dużo wełny, bo mam kolejne 10 emeraldów.
Czekaj.
Zrób obsa jeszcze jednego. Skoro jesteśmy już tak bogaci.
Po co? Ja mam poty, ale nie mam kilofu, ale i tak. Ty, morski! Morski! Piję potę.
Ale są u nas?
Nie.
Ale chłop nie wie, że... Dobra, spadł. Nie, nie spadł. TNT wstawił. No debil.
Ale dużo chwili.
Nice. <laughs> Sam się wysadził TNT XD.
To ja sobie kupię od nowa wszystkie potki. Bo wszystkie zużyłem na szukanie białych.
Czekaj. Nie wiesz, gdzie są bieli? Biały. Pozdro. <gasps> Spadł! Ale bym spadł, ale na szczęście wypiłem.
To może już nie lecimy na białych.
Co? <laughs> Nie wiem, czekaj, trzeba sobie kupić diaksowy miecz i tak dalej i lecimy. Mam 13 refów. Daj, masz? Czy nie masz? Masz tu.
Tak, ja mam wszystko.
Aha, dobra. To czekaj, kupię sobie jeszcze poty.
Kup se patyk. Wiesz, ten, co wywala ludzi za woda.
Mikstury. Wiem. Skoku. Szmaragdy potrzebne. Nie ma już szmaragdów.
Jak nie ma?
Nie ma szmaragdów.
No nie gadaj, że nie ma.
A nie, dobra. Dobra, nie, ja mam 12, 20 w eku, ale nie widziałem. Dobra, kupione.
Ja takie, co? Ja przecież wszystkich nie zużyłem, tylko kupiłem dwa razy wszystkie potki.
Dobra, wszystko mamy, lecimy. Ja wiem, gdzie oni są.
Nie wiem, może ja polecę, a ty zostaniesz w bazie, czy jak? Albo w sumie nie, bo ja nie wiem, gdzie oni są.
Właśnie. Chodź.
Masz potki, co nie? Kupione. Przynajmniej jumpa.
Mam. No tak.
O dobra, jeden umarł.
Aha.
Jeden se spadł.
XD. To mogę ja tego jednego spróbować zabić?
No dobra. Ja będę tylko patrzył.
Please? <laughs> Spectator.
Będę spektatorem już.
Dobra. Uważaj, bo tutaj tak zrobili, że mogą... Czekaj, koksa.
Spokojnie.
Pa. Jestem taki naładowany. Kurde, woda, nie mogę skakać. Czekaj, z patyka. Spróbuję go rzucić jakoś.
This song is 2 seconds long. Dobra, idę ci pomóc, byczku.
Nie, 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 spokojnie.
Ja mu dam hita, ja się będę tak gapił.
Zaraz się...
Dam mu hita, żeby on się przestraszył. O kurde. Czekaj, dawaj z łapki, dawaj z łapki go robimy.
Dobra, ty, bo ja zaraz dead.
Dasz refilka, proszę?
Czekaj. Ty, Jezu.
Ja nie żyję, musisz sam. Ja mu się dam zabić.
Dlaczego?
No, żebyś wygrał. To jest Staś.
<laughs>
To jest Staś. Musisz wygrać ze Stasiem.
To jest Stasiu. To jest Staś 1101.
To jest pan Stachu. To jest Stachu. Tylko ja ci powiem, ile on ma HP.
Czekaj, niech on wyjdzie. Niech on najpierw wyjdzie na powierzchnię.
On się utopi. A nie, nie utopi się.
Gdzie on jest? Ty, bo ja nie...
On co siedzi w takim różku, tam na dole.
Shift.
On co siedzi w takim różku. Jakbyś go zalał, to by był rip. Kurde, bo ja stąd teraz nie wyjdę. Ej, odblokuj mnie!
Dobra, widzę. Dostał. Ale co? Co mam odblokować?
Nie, już nic. Już nic, już się wydostałem.
10 HP. Walę go.
Dobrze, dawaj!
Walę.
Jak mi spadniesz.
Aha, bo ja koksa nie zjadłem. Czekaj.
Nie, wygrasz.
Dawaj. Patyk, patyk, patyk.
Miecz!
Dobra.
Dobra, Grafuś, ja już ci nie ufam. No to widzowie, mieliście rundkę z Grafusiem, 20 minut.
Ja pierdzielę.
Kurde, fryzurę miałem słabo, siema. A Grafuś, powiedz słowa na koniec. Możesz się zapromować. Koks coiny.
Wbijajcie na mój kanał Grafuś. Naura. <laughs>
Nara.